Dzisiaj pokażę Wam, jak robię płatki owsiane. Płatki owsiane to bardzo pożywne śniadanie, które jem niemal codziennie. Można zrobić na bardzo wiele sposobów. Dzisiaj pokażę Wam mój sposób. Składniki Wam się teraz wyświetlają tutaj. I teraz pokażę Wam, jak zrobić brzezikową owsiankę. Tak ją nazwijmy. Zalewam wrzącą wodę. Dodaję taką przyprawę do szarlotki. Powinna być przyprawa do owsianki brzezika, ale nazywa się przyprawa do szarlotki. Miodek, no mam taki. Mieszamy wrzącą wodę z naszą przyprawą. I gotowe. Nie no, żartuję. Idziemy dalej. Płatki owsiane najlepiej kupujcie górskie, nie błyskawiczne. Górskie są o wiele zdrowsze. Dajemy do naszej wody. Niech no nam to trochę zmięknie. Dodajemy masła orzechowego, serka wiejskiego. Na koniec możecie dać przeróżnego rodzaju bakalie. Ja daję płatki migdałowe oraz kokosowe. Na koniec kawałki bananków. I mamy zdrowe, pożywne śniadanko. No wiem, wygląda niczym folanowa owsianka. To brzezikowa owsianka. Kiedy oglądaliście odcinki Folana, zapewne leciała wam ślinka i też chcieliście coś takiego zjeść. Ja wam dałem przepis. Więc zapraszam do zrobienia takiej owsianki i smacznego. O, znalazłem jeszcze w lodówce syrop klonowy, więc sobie jeszcze dodam do owsianeczki. No i naprawdę polecam wam, jeśli chcecie być naprawdę aktywnymi sportowcami. Oj, czekaj, bo widelcem nie będę jeść. Jeśli myślicie poważnie o sporcie, uprawianiu nie tylko freestylu, ale o, znowu widelec wziąłem.
No to wracając. Jeśli naprawdę poważnie myślicie o uprawianiu sportu w sposób czy to rekreacyjny, czy to wyczynowy, to naprawdę skupcie się na zdrowym odżywianiu się. Jedzenie to jest nasze paliwo, a bez paliwa samochód nie pojedzie. Tak samo bez odpowiedniego odżywiania się nie będziemy mieć odpowiedniej energii na treningu, a we freestyle potrzebujemy naprawdę dużo energii, więc pamiętajcie, nie tylko treningi z piłką. Ważne też jest, co robicie wokół siebie, wokół swojego ciała. No i zwróćcie uwagę na to, co jecie i naprawdę to zaprocentuje. Ja jem zdrowo, odkąd pamiętam, mi się wydaje, że tak zostałem wychowany, by jeść jak najbardziej zdrowo i myślę, że wy też tak możecie zrobić. Przydałaby się kawa. Kawa jest najlepsza, uwielbiam kawę. Jestem niesamowitym kawoszem. Oprócz tego, że świetnie smakuje, to ona jest świetna, jeśli chodzi również o treningi. Jest to najlepsza przedtreningówka, więc jeśli wybieracie się na trening, kubek kawy i czujecie się niesamowicie pobudzeni, wasza adrenalina, jesteście skoncentrowani i czujecie, że macie więcej energii. I to jest potwierdzone badaniami. Kawa najlepsza przed treningiem, najlepsza przedtreningówka, kofeina. No a co dzisiaj będę robić? Mam zmęczone nogi. Jeśli byłby to normalny tydzień, to dalej bym trenował tak samo. Ale oczywiście nie chcę się przed Mistrzostwami Świata przeforsować. Jest na razie rano, nie wiem jak to będzie wieczorem, więc myślę, że poczekam do wieczora z treningiem. No i do tego czasu pomontuję, mam dużo zleceń montażowych. No i zmontuję parę rzeczy na JustFreestyle. Nie przerobiłem jeszcze zdjęć dla chłopaków z obozów, bo tam co turnus robię zdjęcia dla nich. I niecierpliwią się, czekają. Zrobiłem jeszcze zdjęcia na wyjeździe na wakacje swojej dziewczynie. Moja dziewczyna też pewnie będzie się niecierpliwić. Gdzie są jej zdjęcia? Wszyscy czekają na zdjęcia, wszyscy czekają na zlecenia, wszyscy czekają na filmy. A ja biedny muszę robić i montować. <laughs> Nie no. Lubię to. Bardzo dobro. Zjadłem. Właśnie nagrałem jeden z poradników na kanał. Jaki? To zobaczycie. Teraz właśnie wrzucam materiały i zaraz zaczniemy montować. O, proszę, tu możecie zobaczyć backstage studia nagraniowego Brzezik Studio, JustFreestyle Studio.
Staram się, by materiały były jak najlepsze jakościowo, by trzymać jakiś poziom. Znaczy, robię to też w dużej mierze dla swojego rozwoju osobistego. No i powiem wam, że fajna robota. Bardzo cieszę się, że znalazłem taką drugą pasję w postaci tworzenia filmów. Rozwijam swoją wyobraźnię, estetykę, swoje poczucie artystyczne. No a teraz tym bardziej, zwłaszcza, że po 5 latach prób moje marzenie się spełniło. Dostałem się do najlepszej szkoły filmowej w Polsce, w Łodzi. No, należy do tej elity, bo <laughs> 9 osób się tylko dostało. No i teraz przede mną 5-letnia piękna przygoda z nauką montażu filmowego w szkole filmowej. Ciekawe, co to będzie, ciekaw jestem, jak się zmieni moje życie w tej szkole. No ale póki co korzystam z wakacji, nagrywam i montuję materiały na JustFreestyle. Nie wiem, jak to będzie od nowego roku akademickiego, ponieważ całymi dniami będę przesiadywać pewnie w tej szkole. No a chciałbym jeszcze mieć jakiś czas na treningi i inne rzeczy osobiste. Nie będę mówić jakie. No to co, za ten czas, jak się nam wrzuca materiał, to pokażę wam kilka fajnych rzeczy, co posiadam na dysku. To są rzeczy dla dorosłych. <laughs> Nie no. Tak wygląda moje stanowisko montażowe. I tutaj jest multum folderów z moimi, czy to z produkcjami, czy to z moimi zleceniami. Mam to wszystko na dysku zewnętrznym 4 terabajty. I zobaczcie, no życie montażysty to jest ciągłe segregowanie. Dajmy na to o folder. Niech będzie JustFreestyle. Tyle tego jest, że aż nie może się załadować. No i tu są wszystkie odcinki, które dodałem na wszelki wypadek. Nie wiem, jakby się YouTube skraszował czy coś. No i mamy tutaj takie foldery na playlisty jak recenzje, relacje, zaplanowane odcinki, wyzwania widzów, vlogi. Tutaj już mam zaplanowane niektóre odcinki, więc jeśli będziecie spostrzegawczy, to możecie coś wyłapać i zaspoilerować sobie. Dużo również sobie planuję. Mam tyle pomysłów, mam tyle do zrobienia tych filmów. No naprawdę chcę wam tyle przekazać w tych filmach, ale no nie wiem, no czasu nie ma. Nie ma tyle możliwości. No popatrzcie, to jest mój notatnik z filmami do zrobienia. Każdy podpunkt to jest film do zrobienia. I no naprawdę, ja się przykładam do tego kanału jakby, nie wiem, z 5 milionów subskrypcji miał. A to tylko jakieś mierne 2000. No ale nie, no nie robię tego dla subów. Robię to, już sam zauważyłem, że dzięki temu kanałowi świetnie się rozwijam jako montażysta, jako osoba medialna, lepiej się wypowiadam. Myślę, że czuję się śmielszy do ludzi, więc nie, no naprawdę, jestem bardzo zadowolony z prowadzenia tego kanału. No i też widzę, że te filmy naprawdę się przydają niektórym osobom. Jeśli widzę osoby, które zaczęły z freestylem dzięki temu kanałowi, między innymi Mateusz Pichan, czyli no obecnie nasz jeden z najlepszych młodych talentów, jeśli chodzi o freestyle, odkrycie tego roku.
No i odkrycie zeszłego roku, czyli Adrian Progress, no to naprawdę, jeśli widzę coś takiego, no to ciepło mi na serduszku. Pozdrawiam Was. A jeśli Ty to oglądasz i dzięki temu kanałowi zacząłeś z freestylem, odezwij się w komentarzu. Spraw, żeby było mi ciepło na serduszku. <laughs> Dobra, przerzucił się materiał, montuję poradnik. No i na przemian montuję vlog z wczorajszego dnia. <laughs> Tych wszystkich materiałów na komputerze, łącznie z moimi zleceniami, łącznie z moimi produkcjami i z filmami na JustFreestyle, jest aż 3 terabajty. 3 terabajty, ile to jest? Jeśli to wszystko stracę, to wieloletnią pracę swoją stracę. No, trzeba zrobić dodatkowy backup, bo już jakąś tam kopię zapasową kiedyś <laughs> zrobiłem. Ogólnie to się dzieli montażystów na dwa typy. Na tych, którzy robią kopię zapasową i na tych, którzy zaczną robić. <laughs> No ja mam nadzieję, że nie będę się zaliczać do tych drugich. No, bo już raz doświadczyłem stracenia swojej ciężkiej pracy w postaci filmów, więc oj, drugi raz bym nie chciał. Raz mi się dysk spalił. No, takie są przygody montażysty. Freestylera montażysty, świra montażowego, freestyle'owego. <laughs> Jak to mnie dziewczyna nazwała. Dzisiaj raczej nie potrenuję, jednak moje zmęczone nogi są zbyt zmęczone. Przeznaczę ten dzień na regenerację, na całodniowe montowanie materiałów. Mam parę zleceń do zmontowania. No i dzisiaj może w formie regeneracji wskoczę na basening. Na basening. <laughs> Na basenik. Basen jest świetną formą regeneracji. Rozluźnia mięśnie. Następnego dnia są o wiele bardziej sprawne, więc polecam. Dzisiaj jest 16 sierpnia, piątek. Za 3 dni jadę, więc chyba jutro ostatni trening przed Super Bowlem mnie czeka. A teraz czas na montowanko, a na dzisiaj to chyba tyle, bo dzisiaj już nie potrenuję. Widzimy się w jutrzejszym treningu. Eldo!